Dzień dobry kochani, Paulita w kuchni Wita. Słuchajcie, dzisiaj wskakuję z przepisem podpatrzonym od pana Tomasza Strzelczyka, który brał udział w MasterChefach. Wiem, że ten przepis już krąży po internetach. Ja tam u niego podpatrzyłam i chciałam się z wami podzielić, bo oczywiście tam był robiony ręcznie. My tu robimy w Thermomixie. Wszystko się da ręcznie i dużo się da w Thermomixie. Także ja mam tu urządzenie, więc korzystam. Zapraszam i słuchajcie, w lutym zmienia się cena Thermomixa, także jeszcze jak się zastanawiacie, to korzystajcie i jest jeszcze w zestawie można nabyć tą szatkownicę i to 150 zł taniej i jest od razu przy zakupie Thermomixa, nie musicie polować. A tym, co się udało upolować, no to gratulacje, bo <laughs> naprawdę to jest w tym momencie wielki sukces. Dobra, kochani, lecimy z tym przepisem. Przepis to będzie przepis na chleb z rękawa. Co to w ogóle jest? Jest to chleb pieczony w takim rękawie, no w takiej folii, to jest rękaw, w którym można zapiekać mięso, można piec warzywa. To jest, ten chleb będzie wychodził tak jakby trochę z pieca parowego. Słuchajcie, ja wiem, że są przepisy na chleb, jest ich mnóstwo. Są przepisy, gdzie wstawia się na przykład podczas pieczenia foremkę z wodą, a tutaj właśnie zamykamy ten chleb w tym naszym rękawie i taki efekt jest, jaki zobaczycie na końcu. Także lecimy, bo przepis naprawdę jest prosty. Fakt, że to czasowo trochę zajmuje, bo musi dwa razy wyrastać, potem się upiec, więc tak naprawdę prawie 3 godziny. Ja akurat zaczynam to nagrywać, bo moje dzieciaki wrócą na kolację, będą mieli przepyszny, pachnący, świeżuteńki, prosto z piekarnika chlebek. Także zaczynamy. Słuchajcie, ja tu sobie utworzyłam ten przepis. No i prosicie nieraz o przepisy, postaram się nadrobić, postaram się powpisywać, ale kochani, naprawdę dzieje się cały czas coś. Także powiem tylko to, że się postaram, ale czy mi się to uda i kiedy mi się to uda, tego nie obiecuję. Dobra, więc tak, ja mam tu utworzony przepis. No i lecimy. Do naczynia miksującego dajemy 350 gramów wody. Jak tu zrobić, żeby zważyć? Ja sobie od razu zrobiłam tak, że mi się odważa. Wlewamy 350 gramów wody. Muszę się tu skupić, bo zaraz jak chlusnę. Dobra, jest. Jak tam widzieliście nową kolekcję? No to mogę Wam powiedzieć, że może w weekend nie, bo w weekend już jest nagrane ciasto przepyszne, także Was zapraszam. 15 gramów drożdży. Także Was zapraszam na ciasto, którego oczywiście nie ma w Cookidoo. Pojawiła się nowa kolekcja, gdzie pojawiły się ciasta, które właśnie już zrobiłam niedawno.
Ale we wtorek, prawdopodobnie we wtorek mi się uda zrobić właśnie jeden przepis z tej nowej kolekcji. Także zapraszam Was, piszcie, co tam byście chcieli. Dobra, za dużo gadam. Woda, 350 g wody, 15 g drożdży i tak damy sobie łyżeczkę cukru, łyżeczkę pół, tak mniej więcej. I teraz lecimy. 5 minut, 37 stopni, obroty 1. Rozpuszczamy te drożdże. Sprawiamy, żeby one trochę z tym cukrem nam zareagowały i zostawiamy je na 5 minut. Pamiętajcie, ustawiamy sobie timer. W momencie, kiedy skończy nam się obroty, ustawiamy mniej więcej na 5 minut timer, żeby te drożdże zaczęły pracować. I ja do Was wracam z dalszymi krokami. No i timer mnie tu powiadomił, że czas upłynął. Ja już sobie przygotowałam dalsze składniki. Lecimy dalej. Wodę to mamy rozpuszczone. Teraz słuchajcie, odstawiliśmy na 5 minut. No i dodajemy mąki. Najlepsza jest mąka tortowa, z tego co pamiętam. I do tego mąka pełnoziarnista. I teraz tak, mąki tortowej dajemy pancia nie włącza wagi, ja sobie sypię i tak sobie 450 mogę sypać i sypać, tak? Więc 450 gramów mąki tortowej. Ja to akurat mam pszenną, ale inną, bo jakoś była i się, jak to brzydko mówią, zmyła. Użyliśmy ją do czegoś innego, a tu wpadł taki chlebek. Dobra, jest ta. I do tego dajemy 100 gramów mąki właśnie pełnoziarnistej. 100 gramów to jest 400, 560, będzie 550. Dobra, widzicie, ten pies ciągle tutaj robi ze mną. A, i jeszcze nie wzięłam czego oleju. Olej. Oczywiście sól. Musimy dodać płaską łyżeczkę soli, żeby ten chlebek nasz miał smak. I do tego płaska łyżka. Ja mam tu dwie łyżeczki, czyli jedna łyżka albo dwie małe łyżeczki oleju. Ok. No i znowu, co musimy zrobić? Wyrabiamy ciasto na kłosie, czyli ściągamy naszą miarkę. Na kłosie ciasto, o, 5 minut. Słuchajcie, niech to ciasto się wyrobi 5 minut i zostawiamy je w naczyniu, albo możecie przerzucić do miski, ja sobie przerzucę, tylko pamiętajcie, żeby tą miskę, nie wiem, obsypać mąką, żeby to ciasto było łatwiej później wyjąć. No i pies uciekł z cebulą. No bo przecież co, do chleba można cebulę zawsze zjeść, nie? No, w każdym razie po 5 minutach przekładamy do miski i zostawiamy na godzinę. Przykryć ściereczką, godzina czasu i będziemy się widzieli. Ale to jeszcze niestety nie koniec.
Kochani, moje ciasto wychodzi z miski. Zobaczcie, to jest to ciasto, które tak pięknie urosło. Ja wiem, że nie dla wszystkich chleb na drożdżach to jest chleb, no ale słuchajcie, no to też jest chleb. Na pewno lepiej smakuje niż ten ze sklepu, taki wypieczony na szybko, na już. No ale niestety to nie koniec naszej zabawy z tym chlebem. Musimy nad nim trochę popracować, poskładać go, dopieścić, pozbyć się troszeczkę tych bąbelków i jeszcze go zostawić na jakieś 40 minut, zanim go upieczemy. Tak delikatnie się obchodzimy z tym ciastem. Na razie jeszcze go odstawimy do miski, ale ciasto jest fajne, takie mięciutkie. O. Poskładajcie sobie go parę razy. No i dobra, ja tu sobie ustawiam timer jeszcze na 40 minut i potem już wsadzamy go w rękaw i go pieczemy kolejne 40 minut. Pamiętajcie, używajcie tego timera. Dobra, jest, jest. A pan chlebuś jeszcze do miski i nam rośnie. Także do zobaczenia za 40 minut. Kochani, słuchajcie, mój chleb znowu wyszedł sobie z miski. No i tym razem już naprawdę lecimy z tym do pieca. Teraz tak, piekarnik. Do zimnego piekarnika wstawiamy nasz chleb. Jeszcze raz go musimy troszeczkę uformować. O, jako bochenek możecie go poskładać troszkę. I teraz już naprawdę dajemy go do rękawa. O, dobra, zrobimy taki ładny bochenek. Teraz tak, gdzie ten mój rękaw? Bo tutaj robię kilka przepisów na raz. Widzicie, pies oczywiście daje czadu. Rękaw. Rękaw musi mieć luz. Nie mam nożyczek. Jajku, nie mogę. Ktoś mi zabrał nożyczki. W tym domu wszystko wychodzi sobie. O. Ach, udało się. Dobrze, że nie w głowę. Dobra. Teraz tak. Wsadzamy to do tej naszego rękawa. Nie, nie rękę, tylko chleb, ale trzeba to sobie trochę rozprostować. O. Dobra, jest. Na pewno to widzicie. I teraz jeszcze potrzebuję taki ostry nóż. No i nie ma moich... O, jest, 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 jest. Ostry nóż, żeby ponacinać trochę ten bochenek. Najlepiej to by był taki, wiecie, do tapet. Ja tak sobie pooglądałam tam u tego pana, dlatego taka jestem mądra teraz, wiecie? No. No i tutaj musimy dobrze zakręcić ten... Ja wiem, że w rękawach są specjalne takie złączki, które to łączą, a ja mam tak zwaną trytytkę, bo nie wiem, gdzie są moje złączki. Ich jest trochę mało w porównaniu z tym, co się piecze. Także zobaczcie.
Zostawiamy miejsce na to, żeby ten chleb sobie urósł. Wstawiamy do zimnego piekarnika. Już Wam mówię, ile stopni. 220 stopni, 45 minut. Mniej więcej, jak zobaczycie, wyciągamy go na kratkę, 10 minut stygnie i testujemy. Także akurat moje dzieci zdążą wrócić z treningu i będą jadły przepyszny chlebek na kolację. Słuchajcie, ja już się nie mogłam oprzeć. Zobaczcie. On jeszcze paruje, ale posłuchajcie tego. Nie, ale to nie jest ten dźwięk. Dźwięk krojonego chleba to jest normalnie coś wspaniałego. Ła, ale by było. On jest tak chrupiący. Słyszycie? Jaką ma przecudowną skórkę. Ja go nawet nie kroję. On jeszcze paruje. Nie wiem, czy wy to widzicie, ale on jest przepyszny. On dzisiaj już zniknie. On będzie zjedzony bez niczego. Nawet szkoda masła do niego. Także kochani, pieczcie swój chleb. Bo taki chleb to nie, na pewno nie kupicie takiego chleba, bo wszystkie chleby, które kupujecie, na pewno mają wzmacniacze. A my tu mamy tylko dwa rodzaje mąki, drożdże, olej, wodę, trochę soli, trochę cukru. To wszystko. A efekt jest naprawdę piorunujący. No nie. Ten zapach, ten... Wy to słyszycie? Dobra, żegnam się z wami, bo już dostałam ślinotoku. Buziaki, pa pa!